Cześć, witajcie, z tej strony Legion, Marvel Strike Force. To jest taki odcinek świąteczny, więc na początek chciałem Wam życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, dużo radości w okresie tych świąt, no i pewnie też w okresie noworocznym. A w tym odcinku porozmawiamy sobie o znowu Red Starsach, o Diamondach i takie uzupełnimy sobie wiadomości odnośnie tego. Ale zanim jeszcze to przyjdziemy, to pokażemy sobie arenę, no i rewardsy nasze w takich eventach. Widzimy, pierwsze top 5 zawodników dostaje 6500, następne 6000. No i to, co mnie tutaj martwi, to takie eventy nie promują areny, bo dużo z takiego eventu, nawet będąc top 5 na arenie, nie możemy wyciągnąć. Tu jest, ja jestem tutaj, top 5 byłem we wszystkie dni jak do tej pory. Jeżeli będę 3 kolejne dni top 5 i wszystko, co się da, uzbieram free to play, to może się mi uda tutaj wbić na milestone 16. No i patrzcie się dalej. Jeżeli jestem free to play, to omijają mnie te katalisty, które są wąskim gardłem. No i omija mnie pod event 30 tysięcy tych snowów, co już jest takim już zabiegiem niedobrym, bo jak omijają nas snowy, to już omijają nas też nagrody w rankingu, więc 1-2% może być już nie do zdobycia. A tu widzimy, są Elite 7 i Tiery 18 minioniki, a dalej już tego nie ma niestety. Także odpadają ISO level 5. Więc no, nawet jakbyśmy się mocno starali, to takie eventy nas gdzieś tam powoli dobiją, gdy jesteśmy free to play. No i od tej strony się tutaj źle robi w grze, że znowu się promuje coś takiego, że nie promuje się po prostu graczy, którzy wygrywają na arenie, tylko po prostu czyste wydawanie pieniędzy i tyle. No a teraz przejdźmy sobie właśnie do naszych czerwonych gwiazdek i po pierwsze to sobie omówimy tę tabelkę, jaki jest realny boost tych diamentów w stosunku do czerwonych gwiazdek, bo jak widzimy, tutaj mamy od 5 się zaczynało, 75 się kończy. W diamentach mamy od tych 75 boost na 90%, czyli te 15% więcej, 15% znowu więcej i 20% więcej, czyli 50% jakby od tego jest więcej tych dodatkowych, ale to inaczej wpływa na finalne statystyki, to sobie policzymy. Co mnie tutaj martwi, to to, że W grze mamy coś takiego jak, widzimy, silvery, goldy, gold promo i tutaj są silver diamondy. Nie ma gold diamondów. No i to mnie martwi, że oni w końcu tutaj wprowadzą gold diamondy i będą tutaj kolejne wąskie gardło, które nam stworzą. I tutaj to już może się trochę gra rozjechać w tym momencie, no bo tu już będzie gorzej. Mamy też te Dark Diamondy, więc widzimy, mamy Darki, mamy Silvery, ale Goldy tutaj są tylko z tej strony. I tutaj Golda nie ma. I teraz jeszcze rzućmy oko sobie na kalendarz, bo tutaj jest ważne to. Tu będziemy dostawać za samo logowanie 300, 500, 700 Gold Promotion Creditsów. Więc widzimy, to jest 1500. Czyli 1500, jeśli po 150 nam z 6 na 7 czerwonych gwiazdek ulepszenie kosztuje, to 10 postaci za to będziemy mogli sobie ulepszyć z 6 na 7 czerwonych gwiazdek. I to jest, myślę, super boost tutaj. I takie boosty pewnie będziemy coraz częściej dostawać, więc będziemy zmierzać do tego, żeby wszystkie nasze postacie były na 7 czerwonych gwiazdek, tak jak już kiedyś mówiłem, do tego idealnego świata 7 czerwonych gwiazdek dążymy. Ja w tym momencie, jak sobie liczyłem, miałem około 80 postaci jeszcze nie zrobionych na 7 czerwonych gwiazdek. Oczywiście non-minion, jak sobie tutaj zaznaczymy i to będziemy mieć je pokazane, no i sobie wykluczymy te postacie pod Dark Promo Creditsy typu Doom, Dormammu, Super Skrull i tak dalej. To będziemy mieć całą listę tego. No i mi tak wychodzi, że około 80 postaci mam jeszcze do roboty. Natomiast jeśli ten kalendarz tutaj wejdzie, no to już mi się to zmniejsza, będę miał 70 postaci do roboty. No i tak stosunkowo coraz bliżej, coraz bliżej, co miesiąc będziemy w tym momencie, że będziemy mieć już coraz mniej. No i wtedy wchodzi kolejna opcja. Jeżeli 4 postacie będziemy mieć miesięcznie dostępne, to wystarczą nam 4 te orby, żeby je co miesiąc sobie wyfarmiać, jak będzie ten release 15% w tych właśnie orbach nowej postaci. I wszystkie naddatki, które nam pozostaną, będziemy mogli sobie spokojnie tutaj wykorzystywać na te 5 diamentów, aż 5. <laughs> Za 2500, za całą kulkę aż 5 tych. Czyli 10 takich kulek da nam dopiero jedną postać żeby sobie zrobić. No to jest trochę koszt duży, no ale już dojdziemy do tego momentu, że nie będziemy mieć co robić z tymi kulkami i będziemy je zamieniać. Natomiast jeśli wszystkie goldy tutaj zużyjemy, to też nie będziemy mieć co z tym robić. Zostaną nam do ulepszania jedynie miniony stąd. Miniony typu o, Cryoracle. Będziemy sobie miniony tutaj za te złote robić. A jak już zrobimy wszystkie miniony, to nam sklep się wypełni postaciami za same diamondy, więc tutaj dostaniemy, tutaj widzimy te dodatkowe sloty postaci za diamondy. I to jest ważne, że będziemy mieć większy wybór tych postaci za diamondy i to jest tutaj, myślę, ważne, bo będziemy mogli sobie już wybierać z o wiele większego grona i mniej czekać na postać, którą chcemy naprawdę ulepszać. To by tak wyglądało. A teraz przejdziemy sobie do pliczku i mamy tak. Ten cały boost, jaki się między 7 Red Starsów a diamentami robi. Więc 7 Red Starsów to jest ten boost 75%, 90, 105, 125 na diamondach. I mamy jakby wtedy, gdy mamy 100% naszych statystyk, dochodzi nam boost, czyli mamy 175% statystyk. Przy diamondach 190% statystyk, przy drugich 205 i w 3 diamenty 225 statystyk procent. I wtedy sobie tutaj liczymy, jaki procent tego stanowi to. Czyli 92% tego stanowi to, znowu 85, 78. Czyli jak sobie od 100% to odejmujemy, to mamy faktyczny boost, jaki nam dają diamenty w stosunku do 7 Red Starsów. Więc widzimy, z 7 Red Starsów na jeden diamond to jest 8% boostu, na 2 15, na 3 22. Czyli tylko 22% boostu 3 diamondy w stosunku do 7 Red Starsów dodają. I to jest ważne, bo myślę, że to nie jest taka duża różnica i dlatego też myślę, że te Gold Diamondy będą w grze w końcu i powiększą tą różnicę graczy free to play do pay to win.
A teraz mamy porównanie zawodnika Merry Grinchmas. <laughs> Więc to jest gość, który chyba ma najlepsze konto w grze w tym momencie. 121 milionów. 2,8 najsilniejszy Team Power. I jak sprawdzałem to w statystykach, to wychodzi tak, że ma wszystkie najlepsze postacie, które można zdobyć za diamenty już w grze, ulepszone na maksa, więc 2800, jedynie 2800, także to jest coś mało, <laughs> jak na full wypas. Ja mam 2320 i 2320, jak sobie zobaczymy w stosunku do 2800, no to jest jakieś 18% lepsze konto. 18%, więc koło tych 22, wiadomo, różne są postacie, różne mają ISO i to też generuje te powery, więc to by się zgadzało. A teraz przejdźmy sobie do naszego Tadano Maka. To jest konto gościa, który zakończył gdzieś w kwietniu grę, więc 8 miesięcy temu. No jak widzimy, się jeszcze gdzieś tam logował, ale podejrzewam, że to były jakieś tylko takie jakieś kosmetyczne zabiegi. No ale popatrzmy, gość miał 69 milionów Total Collection Power. Strongest Team Power ma mniejszy ode mnie. No jak sobie zobaczymy, jak to idzie do przodu, 69 milionów. Przypominam, tamten gość miał 121 milionów, więc prawie że dwa razy więcej teraz najsilniejszy gość w grze ma konto większe. To tylko pokazuje, jak to wszystko pędzi i jak ciężko jest w ogóle złapać tych zawodników pay to win przez zawodników free to play, więc to nie jest tak do końca fajnie, że te 22% każda postać mają lepszą od nas, tylko jeszcze na to trzeba nałożyć Total Collection Power i mamy cały tutaj pokaz właśnie tego wszystkiego, więc 121 milionów, coś nie do uchwycenia przez nie wiadomo ile. Ja mam w tym momencie jakieś 36 milionów, więc <laughs> 4 razy słabiej niż taki gość. No a mam od niego więcej blitzów, winsów. Zaraz sobie pokażę. Gość ma 25 tysięcy blitz winsów, czyli praktycznie nie gra <laughs> w tą grę, można powiedzieć. Ja mam 230 tysięcy blitz winsów. No, Dobra. <laughs> Bez komentarza. Ale tak by to wyglądało, że dążymy do tego, żeby się skupiać na tych diamentach. Pewnie za jakiś czas zrobimy sobie jakiś może ranking postaci, jakie warto za diamenty zrobić. Może też jakiś ranking postaci, jakie warto w ogóle w grze zrobić. Tak myślałem o jakimś takim top 30 postaci uniwersalnych, które warto po prostu inwestować i które się na pewno przydadzą. No a tymczasem to tyle i żegnam się z wami. Cześć.
My salvation, rebirth for my salvation. My salvation, for my salvation.